Hej! W dzisiejszym filmiku będę mówiła właśnie o tych słowach, które w dzieciństwie mogły powodować takie rzeczy jak usłyszenie słów pod tytułem "Jesteś u pani", a ty mogłeś wtedy tylko i wyłącznie odpowiedzieć "Tylko nie w szczepionkę!". Ogółem często mówi się, że dziewczyny nie powinny przeklinać. Wydaje mi się, że to wszystko wzięło się z takiego przekonania, że kobiety są takie delikatne, dziewczynki są dziewczęce, powiewne i takie słodkie i w ogóle. No bo na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że widzimy naprawdę fajną dziewczynę, szpilki, wysokie buty, shorty, jakaś spódniczka, jakiś top z dużym dekoltem lub po prostu zwiewna sukienka, którą łatwo można ściągnąć i w pewnym momencie ta oto piękna i cudowna dziewczyna, dla każdego jak to woli, ubrana jak to chce, mówi taką piękną wiązankę słów. No k***a, wydałam dwieście złotych na takie zajebiste buty, a one mnie obcierają. No i co? No i ch*j z tym, a co u ciebie? No właśnie, to po prostu nie pasuje do przedstawienia takiej sytuacji, jednak ja jestem zdania, że zarówno faceci, jak i dziewczyny po prostu mogą przeklinać. I nie, nie jestem żadną feministką, która chce równouprawnienia, tylko po prostu przeklinanie czasami pozwala rozładować swoje złe emocje. Mnie nie przeszkadza to, że ktoś od czasu do czasu po prostu sobie przeklnie, jednak denerwuje mnie to, gdy ktoś nie umie po prostu przestać. To, czy ktoś przeklina, czy też nie, to już jego prywatna sprawa, ponieważ każdy kreuje swój wizerunek na taki sposób, na jaki uważa słuszny. I jeżeli ktoś uważa, że każde jego słowo powinno być poprzedzone jakimś przekleństwem, no to jak najbardziej. Jeżeli uważa to za słuszne, to żyjemy w końcu w wolnym kraju. Ja osobiście mogę przyznać się do tego, że kiedy jestem wkurzona, to taka mniejsza czy też większa nieco wiązanka takich przekleństw po prostu pozwala mi się jakoś uspokoić i w ten sposób yy, panuję nieco nad swoimi emocjami, które czasami po prostu mm, nie pozwalają zachowywać się godnie. Ogółem z przeklinaniem kojarzy mi się pewna historia taka związana bardziej z rodziną i było to wtedy, kiedy pojechałam na zawody lekkoatletyczne i mój tata przyjechał na te zawody, żeby po prostu popatrzeć, jak mi idzie. I najprawdopodobniej chyba mi wtedy nie szło, bo zaczęłam strasznie przeklinać. Oczywiście przeklinałam sama do siebie, albo po prostu stojąc w grupie znajomych. A mój tata po prostu do mnie podszedł, poklepał mnie po ramieniu i powiedział: Boże, ja nie wiedziałem, dziecko, że ty znasz takie słowa. Więc tak jak mówiłam wcześniej, ogółem przeklinanie mi nie przeszkadza, ale jeżeli ktoś robi to notorycznie i nie umie przestać, po prostu mnie to wpienia, żeby nie powiedzieć denerwuje. Na temat przeklinania swoje zdanie możecie wyrazić w komentarzach, oprócz tego możecie do mnie napisać na maila i cały czas zachęcam Was do tego, aby subskrybować kanał i kliknąć lubię to na Facebooku, facebook kropka com slash wobec obiektywu, gmail wobec kropka obiektywu małpa gmail kropka com. I jeszcze taka bardziej nieco organizacyjna sprawa. Jeśli jesteś osobą, która chciałaby zrobić intro do tego kanału i do tych odcinków na tym kanale, to bardzo zachęcam Cię do tego, abyś to zrobił i wysłał mi jakiś link czy cokolwiek właśnie na maila. A jeszcze jedna sprawa, jeśli macie jakieś fajne tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła, albo jeżeli natraficie ogółem na jakiś fajny artykuł w sieci, ponieważ ja bardzo dużo czytam w internecie, to zachęcam Was do tego, abyście wysłali mi ten właśnie artykuł też na maila. To żegnam się z Wami i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Jej!
dwieście złotych na takie zajebiste dupa... dupy?